Pierwsza jest? To nawet jest synchronizujemy. Dobra, co mamy dzisiaj do zrobienia? Mamy do zrobienia wywiady o tym, jak zabić nudę.
Tak.
Mamy do zrobienia sondę, czyli musimy pogadać z ludźmi o tym, jak zabijają nudę i musimy zrobić stand-upy.
Co to znaczy?
Stand-upy to są takie mm, sytuacje, w których reporter mówi prosto do kamery, ale tak naprawdę nie do kamery, tylko dla milionów widzów, którzy go oglądają. Tak? To zaczynamy od stand-upa.
No, to już rozumiem. Dobrze.
Przedstawisz się i powiesz, o czym będzie twój materiał.
Na, nazywam się Kinga Olejniczak, a mój materiał będzie o rozrywce. Jak pokonać nudę.
Proszę bardzo, spod palca, bez umycia rąk. Tak to się robi. Idziemy. I co ja robię tu, jak śpiewały legendarne elektryczne gitary. Ta reporterka to nieoszlifowany brylant dziennikarstwa.
Jaka jest najmodniejsza książka w tym sezonie?
Dla dzieci przede wszystkim polecamy Agnieszkę Chylińską, książkę Zezia i Giler. Jest to akurat też również bestseller Empiku dwa tysiące dwunasty. Znana artystka, przede wszystkim wokalistka zespołów i również pracująca w telewizji T V N.
Choć tego nie było w planach, zapraszam Państwa teraz na przegląd prasy. Moimi ulubionymi gazetami są gazety o zwierzętach. Dziewczyny bardziej się fascynują o takimi gazetami. Monster High. Ale ja to nie jestem taka typowa dziewczyna, a więc pokażę Państwu gazetę o zwierzętach. Tutaj mamy akurat gazetę z prezentami. W ferie z reguły wszystkie dzieciaki się nudzą, a szczególnie gdy nie ma dwójek, żeby wrzucić do koparki. To idziemy do Saturna, coś porządnego w końcu kupić.
Główną nagrodą w konkursie Mali Dziennikarze jest konsola Xbox trzysta sześćdziesiąt. No to ciach, bo trzysta sześćdziesiąt to Kinga wciąga nosem na śniadanie.
Jakie są najfajniejsze gry w tym sezonie?
Najfajniejsze gry w tym sezonie to jest na pewno gra taneczna Dance Central trzy, na pewno gra Lego Star Wars pod Kinecta również, gry takie przede wszystkim dla całej rodziny, dla zabawy pod Kinecta.
Zabijania nudy ciąg dalszy. Idziemy do kina. Tu zrobimy sondę.
Cześć, jak pokonujecie weekendową nudę?
Bawiąc się.
Czym się bawicie?
Klockami Lego albo czymś innym.
No właśnie.
W tym roku się przygotowuję do matury, więc się uczę.
Przede wszystkim chodzą do kina. Mamy dość spore kolejki, szczególnie o tej godzinie i, i w godzinach popołudniowych, szczególnie w środę mamy promocyjne ceny biletów.
Ja najbardziej w kinie lubię oglądać komedię. Mam nadzieję, że mój reportaż też Państwa pozytywnie nastawi. Dla Silesia City Center Kinga Olejniczak.